Praca zdalna jest osiągnięciem technologii, organizacji, zarządzania projektami, a także kultur pewnie kilku czy kilkunastu procent firm, a teraz się okaże, że ci szczęściarze, którzy tak pracowali, bo też ich branża na to pozwalała od kilku lat czy dłużej, stają się trochę źródłami dobrych praktyk i nauczycielami dla wielu z nas, no bo w pracy zdalnej nie można stanąć przy taśmie produkcyjnej, ale bardzo wiele czynności można wykonać. Okazuje się, że żeby uporać się, zarządzić, a nawet znaleźć mocne strony pracy zdalną, to my musimy, zwłaszcza teraz, gdy jesteśmy w warunkach oddzielania się i dystansowania, gdy jesteśmy w warunkach takiego świadomego, podmiotowego samoaresztowania się w domach. Zanim ogarnę pracę zdalną, muszę ogarnąć dom. Muszę ogarnąć tą mikrospołeczność, w której ta moja praca zdalna ma się odbywać. A mój dobry szef zdaje sobie z tego sprawę, więc jak przekazuje mi kolejne instrukcje danego dnia, kolejne wytyczne, to najpierw mnie pyta w ogóle, co tam u was w domu, jak sobie to układacie. I wiem, że masz do odrobienia lekcje własne i wspólne lekcje z córką. No? Wiem, że są różne fazy i etapy życia w tej naszej, w tej waszej czy naszej mikrowspólnocie, której się musimy na nowo uczyć. I dopiero kiedy okaże się, że stworzyłem sobie taki odpowiedni nowy rytuał współbycia i współżycia w rodzinie, czy stworzyliśmy, bo być może kilkoro z nas pracuje, na przykład, że jemy razem śniadanie, potem ustalamy, kto jakie ma dzisiaj priorytety, kto będzie pracował, bo ma swoje projekty, kto ma lekcje do odrobienia, kto w tym czasie chce znaleźć jakieś miejsce dla siebie, że sobie to poukładamy, że sobie to jakoś pouzgadniamy, żebym potem wiedział, że mam to jedno to swoje stanowisko pracy na dzisiaj czy na jakiś czas. Potem wiem, że mam być na tyle przytomny, żeby trochę oszukać mój mózg, żeby mózg nie miał poczucia, że to jest wszystko w takiej sytuacji niestabilnej i utrudniającej mobilizację. Ubiorę się jak do pracy. Jedna z podstawowych zasad pracy zdalnej jest nie pracuj w szlafroku czy w połowie bieliźnie. Ubierz się być może nie w garnitur trzyczęściowy, ale jak do pracy. Zorganizuj to swoje stanowisko i wiedz, że masz uzgodnione z innymi członkami społeczności, tak to nazwę, bo to różnie się, ta rodzina jest zdefiniowana, w jakich odcinkach. Dobrze są w rytmie ultradialnym odcinki co półtorej godziny, bo człowiek co półtorej godziny i tak trochę wymięka, potrzebuje oddechu i tu możemy to ćwiczyć, aby potem znowu.